Była sobie sześcioletnia dziewczynka o imieniu Kornelia. Kornelia miała dziwne zabawy, T Z N lubiała znęcać się nad zwierzętami. Pewnego słonecznego poranka wyszła z lupą na swoje podwórko. Kornelka, gdzie idziesz z tą lupą? Mama zapytała. Pobawić się na polku. No i poszła. Zauważyła mrówki, które w szeregu szły w stronę mrowiska. Uklękła i zaczęła je przypalać. Była to dla niej świetna zabawa. Śmiała się, gdy kolejna mrówka zwinęła się w kulkę i wyzionęła ducha, i kolejna, kolejna, kolejna. Szczęśliwa dziewczynka po zabiciu około trzydzieści mrówek poszła na obiad. Mamusiu, co jest na obiad? Kotlecik, ziemniaczki i sałatka z mrówek. Kornelia wytrzeszczyła oczy. Z czego sałatka? Z sałaty. Kornelia zaczęła z apetytem jeść obiad. Zauważyła w pewnym momencie mrówkę w sałacie. Popatrzyła na mamę, była cała oblepiona mrówkami. Wszystko było w mrówkach. Dziewczynka z piskiem wybiegła na pole. Popatrzyła na ziemię. Był tam żywy napis z mrówek, pięć. Nie zabijaj. Dziewczynka zaczęła piszczeć i uciekła do pobliskiego sklepu. Otworzyła drzwi. Nikogo tam nie było, tylko mrówka szła po stole. Popatrzyła za ladę i z płaczem zwróciła kotlecika. Za lada leżał trup sprzedawczyni, całej w mrówkach. Zakąsiły ją na śmierć. Dziewczynka zwróciła się w stronę drzwi, kątem oka zauważając na ladzie kolejny żywy napis, skończysz tak samo. Z płaczem wybiegła ze sklepu. Po ulicy chodziły mrówki, wszyscy ludzie jednak tak jakby ich nie zauważali, choć sami byli nimi oblepieni. Kornelia zaczęła biec w stronę domu. Kornelia wróciła z podwórka. Klaudia, bo tak nazywała się szczęśliwa matka swojego kochanego okruszka, zrobiła jej ulubiony obiad, kotleta z ziemniakami i sałatą w majonezie. Mamusiu, co jest na obiad? Spytała jej córeczka. Kotlecik, ziemniaczki i sałatka z majonezem. Córeczka zrobiła wielkie oczy i spytała jeszcze raz o to samo, więc kochająca matka jej odpowiedziała. Mała z apetytem zajadała się kotletem, aż nagle zerwała się i z krzykiem wybiegła na pole. Mama zastanawiała się, o co jej chodzi. Ludzie szli po ulicy. Nagle zauważyli biegnącą dziewczynkę, która weszła do małego sklepiku. Sprzedawczyni Elka miała bardzo dobry dzień. Sprzedała bardzo dużo produktów, a szef powiedział jej rano, że dostanie połowę tego, ile ludzie zapłacą. W tej chwili było to czterysta złotych. czterysta złotych tylko dla niej. Och, jaka była szczęśliwa.
A do zamknięcia sklepu było jeszcze osiem godzin. Nagle wbiegła mała dziewczynka o brązowych oczach i blond włosach. Co podać, kochanie? Dziewczynka nie odpowiedziała, tylko popatrzyła na ladę. Elka przez przypadek potknęła się o mop, gdy szła do dziewczynki. Wywaliła się jak długa, krew się jej lała z nosa. Nie no, poczekaj dziewczynko. Mała podeszła do lady. Popatrzyła na Elkę i z łzami w oczach się na nią zażygała. Może nie znosiła widoku krwi. Krzyknęła i wybiegła za drzwi. To był najgorszy dzień Elki w tym roku. Mała dziewczynka z płaczem i zażyganą koszulkę biegła w stronę lasu. Pani Klaudia zauważyła ją i krzyknęła, ej, gdzie biegniesz? Stój. Pobiegła za córką. Kornelia biegła w stronę wysokiej skarpy, na której dnie płynęła rzeka.